Kiedy byłem mały, na osiedlu cały czas stawiali takie dwuosobowe huśtawki, że się siedziało naprzeciwko siebie. No wiecie, takie biedne metalowe huśtawki, że dwie osoby siadały naprzeciwko siebie na takich jakby krzesełkach pomalowanych najtańszą emalią i mogły się huśtać razem. Nie wiem, czy to wynikało z tego, że chciano oszczędzić materiały. Jeden stelaż na dwie osoby to zawsze mniej drogocennego metalu, czy coś innego kierowało umysłami inżynierów, którzy zaprojektowali ten cud techniki. Od pierwszego dnia pod huśtawkami ustawiały się kolejki dzieci pragnących spróbować tej nowej zabawki. Bryzy świeżości na placu zabaw wypełnionym starymi zardzewiałymi karuzelami i drabinkami pamiętającymi młodość pierwszego sekretarza dawno odeszłej i znienawidzonej partii. My jako starszaki przychodziliśmy na plac zabaw po zmierzchu, kiedy młode matki dopalając ostatnie papierosy udawały się ze swoimi płaczącymi dziećmi do domów, aby jutro kontynuować edukację w technikum. A ostatnie ze starszych dzieci znikały w domach, pędząc na wieczorynkę, która z zapałem oglądały na dwudziestojednocalowych telewizorach Trilux, będących wskaźnikiem wysokiego statusu społecznego w biednych umysłach ich jeszcze biedniejszych rodziców. Wtedy to właśnie my, znienawidzone starszaki, niepodzielnie panowaliśmy nad królestwem metalowych drabinek i koników. Pluliśmy na siodełka karuzel, sikaliśmy do piaskownicy i robiliśmy wiele innych dorosłych w naszym mniemaniu rzeczy, których sens nigdy nie wydał mi się jasny. Tak samo było, kiedy postawili te nowe dwuosobowe huśtawki. Najpierw Mateusz wyrwał łańcuszki mające w teorii zabezpieczyć dziecko przed wypadnięciem z pomalowanej tandetną emalią ławeczki na huśtawce, ale tylko teoretycznie. I wtedy, gdy Mateusz z pasją próbował oderwać drugi z pary łańcuszków w głowie któregoś z nas, zrodził się plan. Huśtanie na bonusa. Idea była prosta. Każda huśtawka posiada rurkę, o którą blokuje się, gdy pasażer jest rozhuśtany zbyt wysoko. Ma to zapobiec kręceniu się huśtawki wokół górnej osi i wyrwaniu z jej z ziemi. Ustaliliśmy, że każde przypierdolenie w tę rurkę to tak zwany bonus. Więc każdego dnia po zmierzchu z młodzieńczym zapałem biliśmy kolejne rekordy w ilości bonusów. Oczywiście konstruktorzy huśtawki nie przewidzieli, że zostanie ona wykorzystana do tak dziwnych celów, więc nogi, choć wbetonowane w chodnik, z każdym kolejnym bonusem wyrywały się z ziemi, a rurki trzymające siedzisko wyginały się raz w jedną, raz w drugą stronę. Pamiętam to jak dziś. Był gorący lipcowy wieczór, środek wakacji. Komary latały stadami, a słońce zachodziło, gdy na placyku pojawił się Piotrek. Nigdy nie pozwalaliśmy się z nim z nami bawić, sam nie wiem czemu. Piotrek przyszedł i powiedział, że chce pobić rekord bonusa. Wyśmialiśmy go, ale był uparty i w końcu siadł samotnie na krzesełku. Jako że wcześniej huśtałem Mielonego, mówiliśmy na niego tak, bo był gruby, a mama w sobotę wywołała go z okna na obiad słowami „Sebastian, do domu, mielone stygną!” I łysego, który był wysoki i też swoje ważył. Kiedy przyszła pora huśtać Piotrka, wykręciłem się, mówiąc, że o, jestem zmęczony i nie mam siły.
Prawda była jednak inna. Zauważyłem, że huśtawka bardziej niż zwykle odrywa się od ziemi i po prostu się bałem. Kiedy Piotruś wsiadł i zaczęli go huśtać, ktoś po pięćdziesiątym czy sześćdziesiątym bonusie wpadł na pomysł, żeby walić tak mocno, aż się gnojek pożyga. Biedny Piotrek nie miał jak uciec z huśtawki, która coraz mocniej uderzała w blokującą rurkę, a ponieważ była niedociążona z jednej strony, coraz wyżej odrywała się od ziemi. W końcu uderzyła tak mocno, że betonowe mocowania pękły, a pasażer wraz z metalową ramą odlecieli na kilka metrów. Chłopak miał szczęście, że nic go nie przygniotło, ale mimo to konkretnie przypierdolił w ziemię. Później było dużo krwi, policji, problemów, obniżone zachowanie na koniec roku, jednak wszyscy z obecnych twardo stali przy kwestii, że chłopaka nikt nie zmuszał i że sam chciał, żeby go rozhuśtać jak najmocniej. Piotr po rekonwalescencji wrócił do siebie, jednak już nigdy nie zachowywał się normalnie. Kiedy nasza wychowawczyni zorganizowała dla grupy z osiedla wycieczkę do szpitala, by odwiedzić chorego, wszyscy, którzy byli obecni podczas feralnego zdarzenia, zgłosili swój udział, tym bardziej, że odbywało się to w ramach lekcji. Do dziś nie zapomnę tego błędnego uśmieszku, kiedy chórem ochrzciliśmy go bonus na cześć bicia rekordu i jednogłośnie ustaliliśmy, że z powodu destrukcji huśtawki rekord pozostanie niepobity. I choć wzrok i wyraz twarzy sprawiają wrażenie, jakby Piotrek Witczak przedawkował jakieś narkotyki albo wypił parę piw, jednak prawda jest inna. To wszystko efekty tamtego zdarzenia, jego lotu i lądowania na twarz wraz z kilkudziesięciokilogramowym stelażem huśtawki. A ja za każdym razem, gdy widzę w teledysku, w którym występuję, mam przed oczami tamten lot i jego krzyk, gdy huśtawka oderwała się od ziemi.